Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie lecę na okonie i tak sobie siedzę i myślę i wymyśliłem, że od tego odcinka postaram się raz na jakiś czas przygotowywać dla Was pięć najciekawszych moim zdaniem rzeczy, które są związane z danym gatunkiem ryb czy z daną techniką łowienia. A w dzisiejszym odcinku pięć moim zdaniem najciekawszych przynęt, bez których nie ruszam się na letnie okonie, ale nie tylko letnie, bo i w innych częściach sezonu sprawdzają się one bardzo dobrze. Już dłużej nie zamulam, nie będę więcej gadał. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Lecimy!
Jeżeli chodzi o pierwszą przynętę, to od razu powiem, że nie od zawsze na nią łowię, żebyśmy mieli jasność. Bardzo długo się przekonywałem, ale już w ostatnich sezonach nie ruszam się bez tej przynęty nad wodę. Chodzi oczywiście o cykadę. Jest to bardzo uniwersalna przynęta, która daje ogromny wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o prowadzenie. Podstawowa zaleta to waga. Przy małej konstrukcji te przynęty ważą całkiem sporo, dzięki czemu są bardzo fajnie zasięgowe. Jesteśmy w stanie rzucić daleko, a to często jest bardzo ważne, żeby nie podpływać gdzieś tam blisko żerujących ryb, tylko odstawić się trochę dalej od ławicy i, i rzucać dalej. Dzięki cykadom jest to bez problemu do zrobienia. Druga sprawa związana też właśnie z tą masą przynęty to możliwość sprowadzenia do dna szybkiego. Ona bardzo szybko opada, nie stawia praktycznie oporu w wodzie, dzięki czemu jesteśmy w stanie obłowić dużo większe głębokości szybciej i sprawniej. Nie musimy czekać długo na ten opad. Ma to też swój minus niestety, bo cykada nie pracuje w opadzie. Niestety opada ona jak kamień, no ale coś kosztem czegoś. Za to bardzo dobrze pracuje podczas prowadzenia, podczas zwijania. Jesteśmy w stanie sobie nią gdzieś tam bujać, przyspieszać. Ona bardzo agresywnie drga. Możemy ją całkiem położyć na dnie, poderwać i wtedy ona też fajnie zagra, to kusi okonie, te, które stoją przy dnie. Także tutaj ogromny, ogromny wachlarz możliwości. No i to, że jesteśmy w stanie obłowić praktycznie każdą partię wody. Tak jak powiedziałem, poderwana z dna, super zagada, prowadzona jednostajnie w pół wody, tak jak na przykład łowię teraz, cały czas sobie bujam, stoję na ośmiu metrach, a bujam sobie gdzieś tam, myślę, między czwartym a piątym metrem.
e, bez problemu. Jeżeli bym uniósł szczytówkę, zaczął zwijać trochę szybciej, to jestem w stanie obłowić bardzo blisko powierzchni. Niesamowicie. Jest rybka. O, właśnie na cykadę i to taką podniesioną bliżej powierzchni. Tak to właśnie działa. E, I kończąc już ten wątek, jak wyholuję tego okonia, e, może być całkiem niekulawa rybka. Zobaczymy. Wielki jakiś na pewno nie jest. O, ale... O! O! Taki... Taki z dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem. Fajnie przyładował właśnie w cykadę, która, e, którą przyspieszyłem, podniosłem bliżej powierzchni. I tak to działa. Jeżeli chodzi o konkretne modele, no to na pewno SpinMad, ten okonek, którego przed chwilą widzieliście, wyjechał na model Hard, to jest dziewięciogramowa cykada. Warto też oczywiście mieć coś mniejszego, pięciogramowa uklejka jest spoko, ale też coś większego. Polecam Wam spróbować też większych cykad. Mi się bardzo fajnie sprawdza Savage Gear, czternaście i pół grama cykada, czy właśnie ze SpinMada model King. To już jest kawał cykady, bardzo agresywna praca. Ale przy okazji, jak jesteśmy przy tych większych, to warto też wspomnieć o coraz bardziej popularnych przynętach typu Ratlin, nazwijmy to, czyli takich cykadach w konstrukcyjnie bardziej przypominających woblery. Ja tutaj sobie przygotowałem jeden model, żeby Wam pokazać mniej więcej różnicę. Mniej więcej podobna długość, masywniejsza konstrukcja, że tak powiem, grzechotka w środku. To jest akurat model Fat Vibes od Savage Geara. Bardzo fajna przynęta i generalnie tego typu przynęty myślę, że do tej grupy cykad też można zaliczyć, też warto zawsze coś takiego mieć w pudełku. Oprócz tego Savage'a na pewno Rippin' Rap z Rapali i myślę, że kilka innych jeszcze by się znalazło na rynku fajnych. Także ta grupa przynęt, szeroko powiedzmy rozumiana jako cykady, to jest coś, co podczas łowienia okoni zawsze mam ze sobą. Także wracam do łowienia na cykadę. Myślę, że złowię jeszcze kilka rybek na nią, a za chwilę przeskakujemy na inną przynętę w naszym zestawieniu.
Druga grupa przynęt, które są nawet być może trochę podobne w wielu aspektach do cykad, to wirujące ogonki. Dlaczego podobne? A to dlatego, że znowu mamy małą konstrukcję, ale bardzo ciężką, która pozwala nam osiągać bardzo fajne wyniki rzutowe i jednocześnie szybko zejść do dna, co jest, umówmy się, bardzo istotne, szczególnie w momencie, kiedy obławiamy głębsze miejscówki. Znowu z samego dna jesteśmy w stanie połowić, podrywając gdzieś tam ten wirujący ogonek, ale jesteśmy też w stanie połowić bardzo fajnie w pół wody, czy gdzieś tam w toni. Może nieco minusem w tym przypadku będzie właśnie ta bardzo zbita masa, z uwagi na to, że wirujący ogonek zachowuje się trochę tak jak taka kulka ołowiana, którą jak wrzucimy do wody, to leci jak kamień. I tutaj jest podobnie.
czyli płytkich miejscówek, jakiś łąk i tak dalej, raczej nie obłowimy. Oczywiście jest to do zrobienia, ale, ale zdecydowanie trudniej. Dlatego tutaj taki malutki minusik w, w tym przypadku, ale za to ogromny plus w odróżnieniu od cykad to to, że wirujący ogonek pracuje w opadzie. Ta przynęta naprawdę cały czas zamiata, ten ogonek praktycznie nigdy nie gaśnie i zarówno w opadzie, jak i w podbijaniu, czy w jednostajnym zwijaniu on cały czas zamiata i okonie to bardzo lubią. Dodatkowo te ogonki bardzo fajnie błyskają, także, także to jest naprawdę mega fajna i mega skuteczna przynęta. A jeżeli chodzi o konkretne modele, to znowu Spinmat. Tutaj tej firmie trzeba oddać, że na wirujących ogonkach i cykadach zna się bardzo dobrze i bardzo dobre są te produkty. Konkretnych modeli nie będę wymieniał, no ale znowu ja najczęściej używam czegoś w okolicach ośmiu czy jedenastu gramów. Takie modele najczęściej gdzieś tam goszczą na mojej agrafce. Dużo firm pochyliło się w tym roku nad wirującymi ogonkami i tutaj trzeba przyznać, że zrobiły to bardzo dobrze. Przede wszystkim będzie to Mikado, M-Tail, którym de facto teraz łowię. Bardzo fajne wirujące ogonki, dobrze przygotowane na super kotwicach. To są, to są zdecydowanie przynęty godne uwagi. Oprócz tego Savage Gear również świetnie przygotował całą serię wirujących ogonków w różnych gramaturach. Te małe ośmiogramowe łowią genialnie, ale i te większe modele oprócz okoni mogą się bardzo fajnie spisać przy łowieniu szczupaków. No jest tego sporo na rynku, na pewno coś z Magnifica. Wirujące ogonki są już dosyć popularne. Kiedyś to była nisza, tylko w, gdzieś tam rękodzielnicy czy, czy firmy typu Spinmat robiły tę przynętę. Teraz, tak jak powiedziałem, czy Mikado, czy Savage Gear, czy Conger, sporo tych firm już ma w ofercie wirujące ogonki. Na pewno jest to przynęta, którą trzeba mieć w pudełku, także zwróćcie na to uwagę gdzieś tam przy kompletowaniu swojego e, okoniowego pudełka. A ja sobie dalej śmigam wirującym ogonkiem i mam nadzieję, że tak jak w przypadku cykady udało mi się złowić rybę, e, tak i w przypadku wirującego ogonka zaraz coś fajnego Wam pokażę.
Jedną z takich miejscówek, gdzie latem okonie przebywają bardzo często, są wszelkiego rodzaju płyciaki, łąki, e, takie miejsca, gdzie jest dużo zielska. I tutaj z pomocą przychodzi kolejna przynęta, o której chciałem Wam powiedzieć, czyli jak już pewnie zauważyliście, obrotówka. Wcześniej mówiłem o tym, że wirujący ogonek jest nie do końca najlepszą przynętą do tego, żeby właśnie takie płytkie partie wody obławiać. Natomiast inna wirująca przynęta, czyli właśnie obrotówka, nadaje się do tego wręcz idealnie. Jest bardzo fajną opcją do spokojnego, wolnego prowadzenia właśnie gdzieś tam między tymi zielskami. Możemy ją poprowadzić praktycznie przy samej powierzchni, ale też odpowiednio gdzieś tam odpuszczając, dając jej nieco opaść, możemy ją spuścić troszeczkę głębiej. Oczywiście niekoniecznie nadaje się do łowienia bardzo głęboko, aczkolwiek są na rynku obrotówki, które mają bardzo dociążone korpusy i wtedy możemy też połowić głębiej, ale, ale jednak takie najbardziej naturalne, że tak powiem, środowisko dla obrotówki to właśnie płytsze miejsca, tak jak tutaj przede mną widzicie. Ja stoję teraz na czterech metrach, ale tam gdzie rzucam, bardzo blisko brzegu jest metr, półtora, sporo zielska i praktycznie co rzut mam jakieś puknięcie, branko. E, co prawda są to małe rybki, ale zabawa na pewno jest fajna. O, jest ryba. <laughs> No właśnie, są to takie rybki niestety. E, ale udało mi się niejednokrotnie na takich łąkach połowić ryb trzydzieści plus. E, no i jeżeli chodzi o obrotówki, no to ja akurat teraz łowię chyba klasyką klasyki, e, której nie muszę chyba nikomu przedstawiać, czyli Mepsem, e, dwójeczką. E, nie jestem fanem w ogóle łowienia na takie mikroobrotóweczki, to raczej e, nie moja bajka. Zaczynam od dwójki w górę, e, trójki, często nawet czwórki. Ja mam znajomych, którzy łowią piękne okonie na obrotówki piątki. E, także, także to też gdzieś tam są przynęty, które warto mieć w pudełku, ale u mnie podstawa to są rozmiary dwa i trzy. E, oprócz wspomnianego Mepsa e, bardzo fajnie sprawdzają mi się Rotexy Savage Geara, e, bardzo fajnymi obrotówkami, mega popularnymi e, są F Z-y, które na pewno dobrze znacie. E, oprócz tego jest kolejny maluszek. E, oprócz tego, e, o, spadł. Nie, nie spadł. <laughs> Jest. Jest tak mały, że myślałem, że spadł. E, bardzo fajnymi obrotówkami e, z tego sezonu, które też już mi złowiły sporo ryb, są obrotówki e, Hypnotic od Mikado. E, także no, tych obrotówek też na rynku praktycznie każda szanująca się firma ma obrotówki w swojej ofercie. E, także, także tych obrotówek jest naprawdę sporo. W dzisiejszych czasach już raczej ciężko o to, żeby te obrotówki się nie kręciły. E, raczej są one Spoko zrobione, przynajmniej tych firm, które, które Wam wymieniłem. Na inne z reguły nie łowię, więc nie będę się wypowiadał. Oczywiście no, trzeba tu wspomnieć też o rękodzielnikach, takie obrotówki jak na przykład Riomesy, no to też, też genialna sprawa. Także no tutaj tego, tego jest chyba <laughs> najwięcej, na pewno więcej niż większy wybór niż wspominanych wcześniej cykad czy wirujących ogonków. Także na pewno znajdziecie jakieś obrotówki dla siebie i bardzo Wam polecam, szczególnie w tych płytkich miejscach zawsze sięgać po obrotówkę, bo ona potrafi zrobić mega, mega fajną robotę. Kolejna grupa przynęt, których tak naprawdę sam się dopiero uczę, więc nie będę się tu jakoś specjalnie mądrzył, ale już na tyle udało mi się nimi połowić, że bez wahania postanowiłem je tutaj Wam pokazać. To Twitche, woblery twitchingowe, które no, są po prostu szalone. Są to przynęty, które potrafią... O, miałem właśnie fajne branie na Twitche, które potrafią po prostu pod wodą zrobić wszystko. Nie są one najłatwiejsze w użyciu, że tak powiem. Może też stwierdzenie, że są trudne, będzie nie na miejscu, natomiast są wymagające. Nie są to obrotówki, o których mówiłem wcześniej, które wystarczy po prostu wrzucić do wody, jednostajnie prowadzić, a ona zrobi większą część roboty za nas. Przy twitchach musimy się napracować, musimy nakombinować, podszarpywać, zatrzymywać, jakieś różne rodzaje tych podszarpnięć, kombinacje, raz szybciej, raz wolniej. No tutaj naprawdę ta przynęta daje ogromne pole manewru, natomiast potrafi to wypłacić bardzo fajnymi rybami, szczególnie tymi aktywnymi, które są gdzieś tam w toni, które wjeżdżają w drobnicę z dużym impetem. No brania na twitche niejednokrotnie wyrywają z kapci. E, niestety nie udało mi się jeszcze złowić dużych ryb na twitche, ale myślę, że to kwestia czasu. E, póki co kilka ryb e, poniżej czterdziestu centymetrów złowiłem, jakieś trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, e, także co prawda nie na tym wyjeździe, ale, ale generalnie, także te twitche na pewno będą miały e, swoje stałe miejsce w moich pudełkach i będę rozbudowywał tę swoją kolekcję. E, a jeżeli już o kolekcji mowa, no to modele, których ja używam, to no, muszę wspomnieć o tym, że, że mam kilka Japończyków, między innymi Duo. No tutaj oczywiście pewnie twitchingowcy z krwi i kości by wyśmiali moje pudełko, ale tak jak powiedziałem, dopiero gdzieś tam z tym raczkuję i sobie, te, i sobie od dwóch sezonów te, te przynęty zbieram. Ale oprócz tego bardzo fajnie sprawdziły mi się twitche od Savage Geara, takie jak Gravity Twitch czy Stickle Bite, które już w tym sezonie złowiły mi sporo przyzwoitych rybek. Mam sporo rapali, tutaj też na pewno ta firma z ogromną tradycją, jeżeli chodzi o woblery, też poszła w pewnym sensie w nowoczesność i, i tę swoją ofertę woblerów twitchingowych poszerza cały czas. Tam da się znaleźć fajne modele. Całkiem spoko sprawdzają mi się Twitche od Shimano. <laughs> Tak, tak, dobrze słyszeliście. Właśnie od Shimano. Firma, której chyba nie muszę Wam przedstawiać.
Rozbudowuje swoją ofertę, znana z kołowrotków i coraz bardziej z wędek. Teraz też wprowadza do oferty woblery, generalnie przynęty, nie tylko woblery, ale Twitchów jest tam naprawdę sporo. Nawet ten Pawlo Shad, który łowię teraz, bardzo fajny, niespełna sześciocentymetrowy Twitch z długim sterem, który pozwala mi obłowić głębsze partie wody. Bardzo fajnie mi się sprawdza, sporo rybek już na niego złowiłem, ale mam też inne modele. Swoją drogą jestem ciekaw, jakie jest wasze zdanie. Czy wy w ogóle mieliście styczność z przynętami Shimano, bo no jest to niewątpliwie... O, jest rybka właśnie na tego Pawlo Shada. Niewątpliwie jest to... O Jezu, maluszek straszny. Takie dziecko okonia właśnie na Twitcha od Shimano. No ale kończąc ten wątek, napiszcie w komentarzach, czy mieliście już styczność z przynętami Shimano. Jestem bardzo ciekaw. Ja jestem bardzo zajarany tym, że, że firma rozbudowuje swoją ofertę i te Twitche póki co całkiem spoko mi się sprawdzają. Jeżeli jesteście zainteresowani i uważacie, że to jest fajny trop, to napiszcie też w komentarzu, czy może chcielibyście, żeby takie woblery trafiły do naszej oferty. Na tę chwilę mam dosłownie kilka modeli, które dostałem właśnie do potestowania od Pawła Karwowskiego z Shimano, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, myślę, żebyśmy je wprowadzili do sklepu. Bardzo jestem ciekaw waszej opinii, bardzo jestem ciekaw tego, czy ktoś z was już na nie połowił, także walcie śmiało w komentarzach. Ja już kończę gadkę o Twitchach, chociaż mam tutaj fajną miejscówę, żeby właśnie na Twitche sobie połowić, więc jeszcze sobie trochę porzeźbię, a później pogadamy sobie o kolejnych przynętach.
Wśród przynęt na okonie nie mogło oczywiście zabraknąć gum, a w tym przypadku o tej porze roku najlepsze i najbardziej skuteczne moim zdaniem są jaskółki. E, muszę tutaj wspomnieć o tym, że klasyczne gumy z kopytkiem, czy generalnie jakieś tam z ogonkiem, czy twistery są też bardzo skuteczne, ale ich używam trochę rzadziej, zostawiam je sobie na późniejszą część sezonu, na jesienne łowienie. Natomiast teraz e, jaskółki to jest numer jeden, e, przynęty, które dają się też świetnie poprowadzić w każdej partii wody. Mogę nimi trochę tak jakby potwitchować też, bo ta przynęta kręci gdzieś tam pod wodą cały czas, trochę tak nieregularnie i trochę właśnie tak jak Twitch, także tutaj ta guma daje ogromne pole manewru również od łowienia przy dnie do łowienia praktycznie przy samej powierzchni, lekko uzbrojona. Ona tak sobie nawet będzie gdzieś tam powiedzmy lewitowała w toni po dwóch, trzech podszarpnięciach, gdzie ona zagra, będzie sobie spokojnie opadała. Zbroję często jaskółki w trójkątne główki, które jeszcze potęgują gdzieś tam te odskoki, odejścia, te kręcenie beczek, czy, czy jak zwał, tak zwał. Także generalnie to są przynęty, które również znajdują się zawsze w moich pudełkach i bez nich nie ruszam się na letnie okoniowanie. Generalnie mówię letnie, no ale to są przynęty, które świetnie się sprawdzą też w innych porach roku. Mi się zdarzało nawet późną zimą bardzo leniwe ryby łowić na jaskółki.
Trochę inaczej prowadzone, może trochę mniej agresywnie niż teraz, ale tak czy siak są to bardzo skuteczne przynęty. Jeżeli chodzi o konkretne modele, ja raczej staram się łowić na przynęty troszkę większe, chociaż świetnie kiedyś połowił mi Megatis od Westina, pięciocentymetrowa gumeczka, naprawdę bardzo mała, ale jednak e, od paru lat staram się iść w górę z tym rozmiarem przynęt, także e, ósemki, na przykład Sajry od Mikado, czy przynęty większe, dziewiątki Megatizy teraz też, Hama Stick od Lucky Johna, świetna przynęta, która złowiła mi bardzo dużo fajnych okoni, to też jest tam bodajże w okolicach dziewięciu centymetrów, nie pamiętam, osiem czy pół i pół, czy coś takiego. Tak czy siak tego w tych rozmiarach przynęt głównie używam. Podsumowując, jaskółki również w, w pudełkach waszych powinny się moim zdaniem znaleźć. Jest to piąta grupa przynęt, czyli tak jakby wyczerpuję w ten sposób wątek. E, oczywiście powinienem tutaj jeszcze dodać inne przynęty, ale założyłem sobie, że będzie to pięć, więc nie będę kombinował, chociaż miałem duży zgrzyt, czy nie wstawić tutaj poperów, którymi uwielbiam łowić, które naprawdę są w określonych warunkach mega skuteczne, ale no, rzadko się łowi na popery, przynajmniej na moich wodach. Są to bardzo sporadyczne akcje, kiedy te okonie wychodzą e, i dużo więcej tak jakby czasu poświęcam innym przynętom, więc popery akurat do tej piątki mojej topowej nie trafiły. Podobnie z crankbaitami, które też są coraz bardziej popularne. Są to takie troszeczkę bardziej pękate twitche, nazwijmy to, ale nimi też łowię bardzo rzadko, chociaż będę pewnie z sezonu na sezon starał się łowić nimi coraz więcej. No i normalne gumy, o których już wspomniałem. Mówiąc normalne, mówię tutaj o gumach, które pracują, które zamiatają ogonkiem. O nich nie mówię nie dlatego, że na nie nie łowię, ale dlatego, że są chyba najbardziej oczywistą oczywistością, więc, więc tutaj nie będę się na ich temat rozwodził. Takie gumy też zawsze w pudełkach trzeba mieć. To było moje top pięć przynęt na okonie, a w zasadzie nie przynęt, a bardziej grup przynęt, bo nie chciałem się tutaj skupiać na konkretnych modelach, a raczej na całych kategoriach, po to, żeby zobrazować właśnie te grupy przynęt, którymi ja się posługuję. Podsumowując raz jeszcze, cykady, wirujące ogonki, obrotówki, twitche oraz jaskółki. Piątka przynęt, bez których nie ruszam się na letnie okonie. Jeżeli wy macie jakieś swoje ulubione przynęty, to koniecznie napiszcie mi to w komentarzach. Bardzo chętnie czerpię od was wiedzę, bardzo chętnie ukradnę wam jakieś wasze patenty. Być może któryś z tych przynęt nie będę znał, a co za tym idzie, bardzo chętnie je potestuję i być może pokażę w kolejnych odcinkach. To jest zalążek nowej serii filmów, takich właśnie z topową piątką. Jest na naszym kanale Topowa Dycha, ale tam będziemy skupiali się na konkretnych przynętach. Już niebawem być może przygotuję jakiś odcinek do tej właśnie kategorii filmów, ale tutaj piąteczka, szybkie filmy o najciekawszych rzeczach, których używam. Już teraz mogę Wam zdradzić, że następna będzie piątka
na szczupaka, ale nie będą to przynęty, będą to raczej gadżety i akcesoria. Jeżeli podoba Wam się taka formuła, to napiszcie w komentarzach, jakie kolejne piątki widzielibyście na naszym kanale. Ja już teraz się zawijam, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczyska, trzymajcie się, cześć!